Poniedziałek, czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Czas na aktualizację. Tydzień temu byłem w Montrealu. Właśnie skończyłem pracę. Podałem gotowość do wyjazdu na piątek. Ale jak to często u mnie bywa, wyjechałem dzień wcześniej w czwartek. W obecnej chwili znajduję się w stanie Washington, Washington State i jestem już po rozładunku. Wyjechałem w czwartek rano, cztery dni jazdy i dzisiaj cztery godzinki, żeby o, e, w ostatni dzień, żeby rozładować. I miałem trochę przygód w tym tym. Nie wiem, czy to widać. Mus bumper jest trochę wygięty, tam jeszcze trochę krwi jest. W piątek wieczorem zabiłem sarenkę, wyleciała mi prosto pod maskę, nic nie mogłem zrobić. Eee, trak nie ucierpiał, poza tym, że się trochę wygięło, trochę się rusza, no i że jest brudny, nie? Będę musieli to wymienić prawdopodobnie. Mam nagranie z wideorejestratora, ale tego nie wrzucę, bo to jest smutne i straszne i w ogóle nie życzę nikomu takiej kolizji. Więc teraz jestem rozładowany, pauza do środy, muszę pojechać na truck stop i to, co u mnie słychać. Za tydzień będę już prawdopodobnie w domu. Dobra, teraz wedle, wedle, wedle zwyczaju odpowiem na to, co... Nie odpowiem na to, tylko odpowiem na trzy pytania, a dzisiaj cztery, które zadaliście pod aktualizacją wcześniej. Pytanie numer jeden. Dlaczego na Kalifornię trzeba mieć tylne koła naczepy przesunięte do przodu? Jaki to ma sens praktyczny? No właśnie, te ośki z tyłu można przesuwać dalej lub bliżej w stosunku do ciągnika. I w Kalifornii jest takie prawo, że od środka, czyli od siodła do połowy tylnej ośki nie można wychodzić poza czterdzieści stóp. To jest taka kreseczka. Teraz jestem dobry na Kalifornię. Może być bliżej, ale nie może być dalej niż ta kreska. Środek tylnej osi. Na autostradzie nie ma problemu w Kalifornii. Większość dużych miast też nie ma problemów, ale czasami niektóre takie miasteczka, stare drogi, właśnie chodzi o łuk, żeby był lepszy skręt. Eee, każdy stan ma inne prawo, jeżeli chodzi o te, o te rozstawienie osiek. A generalnie jak się jedzie przez całą Stany i ma się ustawione na Kalifornię, to jest się legalnym, nie? Tylko trzeba uważać, jak się ładuje towar, żeby nie wychodził za, za dużo na tył. Jeżeli jest ciężki, żeby właśnie nie, nie przeciążyć tylnej osi, bo wtedy nie można jej wysunąć tam, żeby odciążyć przód, dociążyć przód. To jest powód, dla którego Kalifornia ma taki wymóg. Powiem szczerze, że ten wymóg powinien być już troszeczkę zmieniony, bo można by jechać normalnie, a w jakichś tam miejscach, gdzie to wymaga, się przestawia na drodze, by się przestawiło te koła, żeby było łatwiej manewrować. Dobra, pytanie numer dwa. Czy po tylu latach jazdy nie masz problemu z bólem kręgosłupa? Nie, chociaż czasami mi tam coś promieniuje. Podstawą do tego jest ruch. Nie robić takich dni jak ja, <laughs> często, że się jedzie po trzynaście godzin non-stop. Ja to robię raz w miesiącu, to nie jest zdrowe.
W, w Europie macie pauzy, więc to jest dobre. I przede wszystkim dbać o zdrowie, o wagę i regularnie robić jakieś ćwiczenia. Ja zawsze jeździłem, chodziłem na basen, gdy wracałem z trasy. Od czasu pandemii no basen jest zamknięty, ale jak zauważyliście, jeżdżę na rowerze, coś tam dźwigam ciężarami, biegam czasami. To jest bardzo ważne, jeżeli się długo siedzi. Pytanie numer trzy. Skoro macie już naczepy, a jeżdżę już ile? Sporo lat. No sporo lat. I do tej pory nie mam żadnych problemów z kręgosłupem. Czasami coś tam mnie tak lekko promieniuje, ale to chyba każdy ma. Pytanie numer trzy. Skoro macie już naczepy trzyosiowe, aby zbierać cięższy ładunek, to co sądzisz o ciągnięciu dwóch naczep, aby zmniejszyć koszty transportu? Ło, to to już jest wyższa logistyka. Nasza firma na tym etapie nie jest, bo żeby mi ciągać te naczepy yy, podwójne, to można tylko robić w Quebecu, w Ontario, w Nowym Jorku też, ale w Nowym Jorku można ciągać dwie czterdzieści ósemki. Nie można przekraczać z tym granicy i są to wyznaczone drogi. I trzeba mieć bazę w pewnych miejscach blisko tych dróg, żeby był stosowny dojazd. Więc żeby ciągać takie ładunki, dwie naczepy, to jest bardziej logistyka. To są, jeżeli są stałe linie między Montrealem a Toronto, między Montreal a Windsor, między Quebec a Windsor, to, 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 to tak, takie, takie coś ma sens. Nasza firma, no ciężko to zgrać, bo my często wozimy, na, najczęściej wozimy, jak wracamy, owoce i warzywa i te naczepy nie mogą stać nie wiadomo ile. To by, żeby to dograć, to by było za bardzo skomplikowane, ale sądzę, że z czasem na pewno do nas to też zawita. A żeby ciągać dwie naczepy, to trzeba mieć specjalne uprawnienia. Trzeba to zrobić, jakiś kurs trwa chyba tydzień, dwa i, i egzamin zdać. I pytanie numer cztery, takie dzisiaj bonusowe. E, czy jest jakiś stan w U S A, oprócz Alaski i Hawajów, którego nie odwiedziłeś? Więc w pytaniu jest odpowiedź. Słusznie ktoś zauważył, że we wszystkich Stanach Zjednoczonych już byłem, oprócz Alaski i Hawaje. Na Hawaje się wybiorę, jak się skończy pandemia, a na Alaskę Mazdą się kiedyś wybiorę. Dobra, taki to był typ aktualizacji, taki to był typ czterech pytań. Jeszcze wam powiem, że dzisiaj, zanim tutaj przyjechałem przez góry, musiałem się bawić z łańcuchami. A teraz jak będę wracał, już łańcuchów nie ma obowiązkowych. Temperatura się podniosła i śnieg stopiał. Zresztą możecie to wyhaczyć na Instagramie. Taki to był typ aktualizacji. Zadawajcie kolejne pytania. Odpowiem na kolejne trzy albo może i cztery w przyszłym tygodniu. Do usłyszenia i zobaczenia.